Ostrzeszowska drużyna robi wszystko, co w jej mocy, by wydostać się z ostatniego miejsca w piątoligowej tabeli. Victoria kolejny krok ku temu zrobiła w środę 29 maja, kiedy to zremisowała na wyjeździe z Dąbroczanką Pępowo 2:2. Wynik powinien cieszyć, ponieważ gospodarze prowadzili 2-0. W spotkaniu 27. kolejki długo utrzymywał się bezbramkowy remis. W 33. minucie Łukasz Ratajczak otrzymał podanie ze skrzydła i otworzył wynik spotkania na korzyść miejscowych. Tuż przed przerwą ten sam zawodnik podwyższył na 2-0, wykorzystując sytuację sam na sam z bramkarzem. Niekorzystny wynik nie załamał jednak zawodników Tomasza Jaworskiego, którzy zaczęli odrabiać straty. W 58. minucie Bartosz Piądło zdobył kontaktową bramkę, trafiając z rzutu karnego. Victoria atakowała, a druga połowa była bardzo ciekawa. Minęło jednak ponad 20 minut, zanim kibice obejrzeli wyrównujące trafienie. Stało się to w 81. minucie, kiedy to Igor Makarow wykorzystał dośrodkowanie z rzutu wolnego i strzałem głową nie dał szans bramkarzowi. Goście mogli nawet wygrać to spotkanie, bowiem w 89. minucie strzelili bramkę na 2-3, jednak sędzia bramki nie uznała.
Myślę, że na pewno remis nie jest dla nas tak satysfakcjonujący, jak byśmy chcieli, ponieważ walczyliśmy o 3 punkty. Myślę, że mogliśmy powalczyć o te 3 punkty. Nadrobiliśmy z 2-0 na 2-2. Mogliśmy się pokusić o trzecią bramkę, ale no niestety na końcu się nie udało.
Dla nas to jest stracenie dwóch punktów. Cały mecz prowadziliśmy, mieliśmy przewagę, jeśli chodzi o strzały celne, sytuacje. Kolejny mecz, gdzie nie wykorzystujemy sytuacji, kolejny mecz, gdzie popełniamy błędy indywidualne w obronie. Kolejny mecz, gdzie tracimy bramkę po stałym fragmencie gry. Popełniamy błędy również w obronie i w kryciu 1 na 1 i mamy remis.
W następnej kolejce Victorię czeka pauza, a w przedostatnim meczu zmierzy się z Rawią Rawicz.
Jest sytuacja jaka jest, ale powalczymy w ostatnich dwóch meczach, a przerwa przerwą, będziemy trenowali tak jak zawsze.
Mecz z Rawiczem odbędzie się w piątek 14 czerwca w Ostrzeszowie. Początek o godzinie 18.